Dzień dobry. Omówmy sobie kilka zadań obliczeniowych z krystalizacji. Mamy taki pewien problem. Krystalizacji poddano 250 gramów pewnej zanieczyszczonej substancji. Jak już dobrze wiecie, krystalizacja może doprowadzić nam do tego, że taką substancję możemy sobie oczyścić. Po przeprowadzeniu całej procedury i odparowaniu całego rozpuszczalnika okazuje się, że z naszych 250 gramów zostało 234. Zastanawiamy się, jaka była zawartość procentowa tych naszych zanieczyszczeń. No to najpierw obliczmy, ile tych zanieczyszczeń w ogóle było. Skoro na początku całej mieszaniny, mam na myśli substancję stałą i te jakieś brudy, jakieś zanieczyszczenia, cała ta mieszanina ważyła 250 gramów. Po oczyszczeniu mamy 234 gramy i to była nasza czysta substancja. W takim razie zanieczyszczenie, które zostało usunięte w procesie krystalizacji, ważyło 16 gramów. Tak, to jest nasza masa zanieczyszczenia. Mamy obliczyć zawartość procentową, jaką stanowiły te nasze zanieczyszczenia, czyli tak naprawdę jaki procent stanowiło te 16 gramów. Skoro 250 gramów to była cała nasza mieszanina, całość, czyli oczywiście 100%. No to tutaj mamy x, ile procent stanowiły zanieczyszczenia. Wstukujemy w kalkulator i powinno nam wyjść 6,4%. To była metoda z wykorzystaniem proporcji. Możemy także zastosować metodę wzoru, czyli 16 gramów podzielimy przez 250 gramów i pomnożymy przez 100%. Jak komu wygodniej, czy proporcją, czy wzorem. Doprowadza nas takie obliczenie do tego samego poprawnego wyniku, czyli 6,4%. Proszę nie zapomnieć o odpowiedzi pełnym zdaniem. Zanim przejdziemy do kolejnego zadania, przypomnijmy sobie, jak odczytywało się z wykresów rozpuszczalności dane. Powiedzmy, że chcemy odczytać dla NaNO3 rozpuszczalność w temperaturze powiedzmy 30 stopni. W takim razie śledzę tę pionową linię i natrafiam na punkt, tutaj ja go zaznaczę, i ten punkt tutaj jest na przecięciu linii, tak? Czyli w temperaturze 30 stopni rozpuszczalność tej soli, przypomnę, że rozpuszczalność oznaczamy dużą literką R, możemy dać jeszcze w indeksie, w jakiej temperaturze ta rozpuszczalność jakiej dotyczy. I odczytujemy, mamy 100. Uwaga na jednostkę. Mamy 100 gramów, tak jak tutaj jest na tym wykresie, w opisie osi, ale przypominam, że rozpuszczalność tak naprawdę wyrażamy w jednostce 100 gramów na 100 gramów rozpuszczalnika. Najczęściej tym rozpuszczalnikiem będzie woda, choć nie zawsze. Jak widzicie, większość naszych rozpuszczalności rośnie ze wzrostem temperatury. Akurat taki wykres tutaj wybrałam. Jest to wykres, który przedstawia zależność rozpuszczalności od temperatury dla substancji stałych. Dla substancji gazowych będzie nieco inaczej. Czyli tak jak widzimy, ta nasza rozpuszczalność zazwyczaj rośnie. Niektóre bardzo szybko rosną, niektóre nieco wolniej, ale są też przypadki, że gdzieś tam będzie nam ta rozpuszczalność maleć. My właśnie w procesie krystalizacji będziemy wykorzystywać tę właściwość substancji, że ich rozpuszczalność będzie się zmieniać ze wzrostem temperatury. I zwróćmy uwagę na związek KNO3, którego będzie dotyczyło następne zadanie. Ten wzrost rozpuszczalności względem temperatury jest bardzo duży, czyli zwiększając tylko delikatnie temperaturę, bardzo rośnie nam rozpuszczalność. I właśnie z tej właściwości będziemy korzystać przy procesie krystalizacji. Rozpatrzmy sobie tym razem problem następujący. Jest to zadanie z Waszego zbioru, podałam też numer, ale przepisałam polecenie, żeby go nie szukać w tym momencie. Mamy, korzystając z wykresu na rysunku w zbiorze, obliczyć, ile gramów azotanu 5 potasu wykrystalizuje nam, jeżeli mamy 500 gramów nasyconego roztworu w danej temperaturze i jeśli ochłodzimy go do innej temperatury. Przede wszystkim należy zacząć od tego, żeby z wykresu odczytać dwie rozpuszczalności. Jedna z rozpuszczalności będzie dotyczyła tej wyższej temperatury, czyli 333 kelwinów. I u nas z tego wykresu w zbiorze możemy odczytać, że będzie to 105 gramów, oczywiście na 100 gramów wody. I dla drugiej temperatury rozpuszczalność w temperaturze 293 kelwinów wynosi około 33 gramów na 100 gramów wody.
I chcemy się dowiedzieć, ile nam gramów tej soli wykrystalizuje. No to może najpierw obliczmy, ile w ogóle jej mamy na początku. My tego typu zadania już robiliśmy i robiliśmy takie zadania, rozwiązywaliśmy je z wykorzystaniem tabelki. Szybko przypomnę. Tabelka zawierała trzy wielkości. Mieliśmy masę substancji, masę wody i masę całego roztworu. Jedna część tabelki była zapisywana, uzupełniana z rozpuszczalności, czyli mamy 105 gramów. Może nam się rozpuścić w 100 gramach wody. I wtedy cały nasz roztwór waży 205 gramów. A ile my mamy tego roztworu? No 500. W takim razie tam, gdzie jest masa roztworu, wpiszemy sobie 500 gramów. Dzięki temu pięknie nam się układa proporcja. Ja tę pierwszą proporcję zapiszę poniżej, żeby przypomnieć, o co chodziło, ale kolejne wyniki będę już wpisywać od razu. Czyli 105 gramów substancji znajduje się w 205 gramach całego mojego roztworu. W takim razie pewna ilość x, która znajduje się w 500 gramach, to ten nasz x będzie wynosił 256,1. Proszę sobie to na kalkulatorze sprawdzić. Więc mogę wpisać 256,1 grama. Nie zapominamy o jednostkach. Skoro cały roztwór ważył 500 gramów, w tym roztworze było 256,1 grama substancji, no to resztę stanowiła woda, czyli 243,9 grama. I to, co tutaj obliczyliśmy, jest bardzo, bardzo ważne. Ta ilość tutaj wody naprawdę bardzo ważna rzecz obliczona, ponieważ ta ilość wody nie będzie nam się zmieniać. Zwracam na to uwagę. Skonstruujmy podobną tabelkę dla niższej temperatury. I znowu mamy masę substancji, masa wody i masa roztworu. Tym razem mamy 33 gramy, które rozpuszczą się w 100 gramach wody i wtedy nasz roztwór będzie miał masę 133 gramów. Natomiast u nas jest określona liczba, określona masa wody. Ja ją tutaj też zaznaczę na pomarańczowo, ponieważ masa wody nam się absolutnie nie zmienia. W takim razie mogę ją tutaj wpisać w moją tabelkę, że jest to 243,9 grama. Więc teraz zastanawiam się, ile tak naprawdę mogłabym rozpuścić substancji, jeżeli mam taką ilość wody. I tutaj znowu układa mi się bardzo ładna proporcja. Wstukujemy w kalkulator i okazuje się, że w takiej ilości wody mogę rozpuścić 80,5 grama substancji w zaokrągleniu do pierwszego miejsca po przecinku. Więc zobaczcie, że na początku w tych naszych 500 gramach mogło się maksymalnie rozpuścić 256,1 grama, natomiast po ochłodzeniu może się rozpuścić tylko tyle. To co się dzieje z resztą? Ano reszta nam się właśnie wytrąca w postaci osadu, czyli nam krystalizuje. No to obliczmy, ile nam wykrystalizowało, bo tak naprawdę to jest nasze pytanie główne. Skoro na początku mogło się rozpuścić 256,1 grama, a po ochłodzeniu możliwe jest rozpuszczenie tylko 80,5 grama, no to cała reszta musi się pojawić w postaci ciała stałego na dnie naczynia i to będzie 175,6 grama. I to jest odpowiedź do naszego zadania. Czyli ochłodzenie takiego roztworu spowoduje wytrącenie 175,6 grama KNO3. Nie zapominamy o odpowiedzi pełnym zdaniem. I ostatnie zadanie, jakie chciałabym omówić, również z Waszego zbioru, dotyczy wydajności krystalizacji. Czyli w celu oczyszczenia saletry potasowej, to jest taka nazwa zwyczajowa dla związku KNO3, czyli azotanu 5 potasu, I w celu tego oczyszczenia rozpuszczono 300 gramów takiej saletry w 200 gramach wody w temperaturze wrzenia. To, że jest temperatura wrzenia, zapewnia nam wysoką temperaturę, a jak widzieliście na tym poprzednim wykresie, KNO3, ta zmiana rozpuszczalności ze wzrostem temperatury jest dosyć duża. Czyli tutaj zakładamy, że cała ta nasza substancja ulegnie rozpuszczeniu. Następnie ochładzamy do danej temperatury i wiemy, że w tej temperaturze jest taka rozpuszczalność. W takim razie, skoro było 300 gramów i całość się rozpuściła, bardzo istotną informacją tutaj znowu jest masa wody. 300 gramów było rozpuszczone w 200 gramach wody, natomiast po ochłodzeniu maksymalnie może się rozpuścić tylko 22 w 100 gramach wody. Też moglibyśmy to zrobić tabelką, ale może zróbmy to od razu proporcją, czyli że 22 gramy tej substancji rozpuszcza nam się w 100 gramach wody. Kto nie potrafi od razu zapisać proporcji, może oczywiście tabelką. W takim razie ile substancji rozpuści się w 200 gramach wody? No tutaj obliczenie nie jest skomplikowane. Wynosi to 44 gramy. Czyli jak ochłodzimy sobie do takiej temperatury, to nadal mogą 44 gramy się rozpuszczać. Skoro na początku było 300 gramów, tak, było 300 gramów i dalej może się w roztworze rozpuścić 44 gramy, czyli odejmujemy sobie od 344 gramy i otrzymamy masę 256 gramów i to jest ta ilość, która nam wykrystalizuje. Tak? Czyli ilość na początku minus to, co może się jeszcze rozpuścić w tej niższej temperaturze. Skoro mamy obliczyć wydajność, tą wydajność wyrazimy sobie w procentach, no to ile udało nam się tak jakby oczyścić? Gdyby wydajność oczyszczenia było 100%, to uzyskalibyśmy 300 gramów z powrotem. Natomiast no niestety tutaj ta wydajność będzie niższa, bo chcielibyśmy, żeby zawsze wydajność wynosiła 100%, ale jest to mało prawdopodobne. Więc obliczmy sobie to w ten sposób, że 256 gramów będzie stanowiło jakąś zawartość procentową. Dajmy sobie x procent. Skoro 100% to było 300 gramów. I wtedy ten nasz x wynosi 85,3% w zaokrągleniu do pierwszego miejsca po przecinku. Zamiast proporcją oczywiście też można wzorem, czyli 256 gramów podzielić przez 300 gramów i jeszcze razy 100%. Wynik wychodzi nam dokładnie taki sam, czyli około 85%, 85,3%. Tyle na dzisiaj. W razie pytań bardzo proszę o kontakt. Dziękuję.